Biblioteka na Bemowie wita wszystkie dzieci i zaprasza na teatrzyk Kamishibai z naszą wiewiórką Basią. Dziś ekoprzygody Baśki w odcinku pod tytułem Ocieplenie klimatu, pożyteczne nawyki. Autorami rysunków są nasi wolontariusze, dzieci ze szkół bemowskich klasy siedem i osiem. Zapraszamy.
Hop, hop! Czy jest tu ktoś? Ojej, całkiem z sił opadłam. To ja, wiewiórka, wasza Basia. Dzień dobry, dzieci. Ojej, jej, jestem taka słaba, powiedziała Baśka, siedząc na parapecie bibliotecznego okna i grzejąc się w promieniach słonka. Byłam przeziębiona, powiedziała, i teraz brak mi energii i siły. Ho, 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 ho. A to co takiego? Zdziwiła się Baśka. O, jaki milutki piesek, maskotka na baterię. To on tak niby szczeka, jaki ładny, a ile ma siły i energii przez te baterie. No właśnie, dzieci, energia to siła. U ludzi, wiewiórek i na przykład dzieci to siła do biegania i zabawy. A w urządzeniach, maszynach, autach, samolotach energia ta porusza urządzenia. Źródła energii są w ziemi, bardzo głęboko. To jest węgiel, ropa naftowa, gaz ziemny. Z tego mamy prąd w kontaktach. To są źródła nieodnawialne. O, to prawdziwa katastrofa dla natury. Natura jest przez człowieka okradana. Ubywa i ubywa węgla, ropy i gazu. A to, a do tego nagle Baśka urwała opowieść, bo na ścieżce zobaczyła starego wiewióra i srokę Kundzie. Złodzieje, złodzieje, złodzieje! Darła się sroka, choć nie wiedziała, o co chodzi. Prawdę powiedziawszy, stary wiewiór też się dopytywał, o co chodzi z tym okradaniem natury.
No, zaczęła znów Baśka, no bo jak się tak zabiera ten gaz i węgiel z ziemi, bo wydobywa się go w kopalniach, to jest go coraz mniej w ziemi. Potem ludzie ten węgiel lub gaz lub ropę spalają, przetwarzają na energię, czyli na prąd w kontaktach. Strasznie zanieczyszczają powietrze. Ahu, ahu, ahu. To my, zwierzęta i ludzie wtedy chorujemy, bo mamy złe powietrze, klimat się ociepla i wszystko jest inaczej. Topnieją lodowce, w zimie brakuje nam zimy i śniegu, a latem brakuje deszczu. A wiecie, co na to wszystko ludzie wymyślili? Wiecie, dzieci? Otóż ludzie wymyślili źródła odnawialne energii. Te są dobre dla natury i nie kradną jej bogactw. To na przykład baterie słoneczne. One biorą siłę z ciepła słońca. Albo elektrownie wiatrowe. One z kolei biorą siłę z wiatru. I tak powstaje prąd. Ten, co płynie w gniazdkach. Ho, ho, ho! Co by to było, gdyby nie było prądu? Hmm, nie byłoby światła, nie byłoby lodówek, ani pralek, nie byłoby komputerów, suszarek, ciepłych kaloryferów. No, katastrofa! A teraz posłuchajcie, co mi się przydarzyło w zeszłym tygodniu, powiedziała Baśka. A stary wiewiór i sroka Kundzia przycupnęły pod oknem i słuchali. Wiecie, moi drodzy, że mam kuzynkę Rudaskę. Teraz ona przeniosła się bliżej osiedla domków. Na domach, na dachach wielu domów pojawiły się dziwne kratki i błyszczące kwadraciki. Ludzie to nazywali panele słoneczne. Gdy tylko spotkałyśmy się z Rudaską, nie mogłyśmy się nagadać. Puszyłyśmy nasze ogonki i śmiałyśmy się do łez. Nagle pojawiło się stado srok. Krążyły nad nami przez kilka minut. Potem obsiadły dach najbliższego domu. Dziobały i dziobały i drapały kwadraciki paneli. A potem znów krążyły. Zrobiło się dziwnie i niespokojnie. Zmierzch zapadał, a światła się jeszcze nie świeciły.
Oho, ściszyła głos Rudaska. Znów śledzą. Kogo i co? Pytała Baśka. No, prowadzą detektywistyczne śledztwo, powiedziała Rudaska. Śledztwo? Spytała Baśka. Tak, tak, bo ponoć te panele słoneczne to nam kradną słońce, cicho wyszeptała Rudaska. <gasps> Niesamowite, a to dopiero. No, to na mnie pora, powiedziała Baśka i ruszyła do swojej biblioteki. Hmm, po drodze myślała, to, to chyba niemożliwe. Nie mogą nam te baterie słoneczne zabrać całego słonka. No jakby to było smutno, gdy, gdyby bez słońca było ciągle pochmurno i szaro. Gdy dotarłam do biblioteki, natychmiast pognałam do działu z książkami o energii. Uff, uspokoiłam się, bo wyczytałam, że wystarczy słonka dla wszystkich. Ale musimy oszczędzać energię i chronić klimat. A jak? To posłuchajcie. Przyzwyczaj się do pożytecznych nawyków. Na przykład wyłącz komputer, gdy nie korzystasz. Zgaś światło, gdy wychodzisz z pokoju. Drukuj na obu stronach kartki. Używaj żarówek energooszczędnych. Nie otwieraj lodówki niepotrzebnie, tylko po to, by się pogapić na jej zawartość. Korzystaj z komunikacji publicznej lub roweru. Nie wyrzucaj zużytych baterii do śmieci, bo mają bardzo trujące substancje szkodliwe dla środowiska. Korzystaj ze specjalnych pojemników do specjalnego recyklingu. No, no to tyle, drogie dzieci. Pamiętajcie, pozytywne, pożyteczne przyzwyczajenia to zdrowe życie dla ludzi i dla nas zwierząt. To zdrowa nasza planeta. Pa!